Ewa Ziętek, uwielbiana aktorka polskiej sceny i ekranu, po latach milczenia w końcu zdecydowała się na szczere wyznanie, które poruszyło cały kraj. W wieku siedemdziesięciu dwóch lat zdradziła, kim naprawdę jest miłość jej życia człowiekiem, który od dawna był obecny w jej codzienności, lecz pozostawał w cieniu reflektorów. To wyznanie nie tylko zaskoczyło fanów, ale też nadało jej historii zupełnie nowy wymiar. Od lat uchodziła za kobietę silną, niezależną i w pełni oddaną pracy, a jednak w jej głosie po raz pierwszy zabrzmiała nuta delikatności, jakby ciężar skrywanych emocji wreszcie znalazł ujście. Świadkowie mówią, że w ostatnich tygodniach w zachowaniu Ewy Ziętek widać było coś niezwykłego. Stała się bardziej zamyślona, a jej uśmiech, choć nadal ciepły, krył w sobie nutę tajemnicy. Podczas prób teatralnych często spoglądała w dal, jakby jej myśli błądziły gdzieś poza sceną. W rozmowach z przyjaciółmi przyznawała, że od dawna czuła obecność kogoś, kto dawał jej spokój i siłę, ale dopiero teraz zrozumiała, że to uczucie jest czymś więcej niż przyjaźnią. Wyznanie o miłości pojawiło się niespodziewanie w jednym z wywiadów telewizyjnych, gdzie aktorka miała mówić o planach zawodowych. Jednak w pewnym momencie głos jej zadrżał, a spojrzenie nabrało niezwykłej miękkości. To wtedy padły słowa, które poruszyły serca widzów. Opowiedziała o relacji pełnej wzajemnego szacunku, o codziennych gestach czułości, o rozmowach do późna w nocy i o tym, że nawet w ciszy potrafią się rozumieć bez słów. Znajomi mówią, że odkąd ujawniła prawdę o swoim uczuciu, Ewa Ziętek jakby odżyła. Zaczęła częściej pojawiać się publicznie, promienieje spokojem i szczęściem, jakiego dawno nie widziano w jej oczach. Mówi się, że ta miłość przywróciła jej energię, dodała odwagi i natchnęła do nowych planów. Jeśli chcesz poznać dalszy ciąg tej niezwykłej historii i dowiedzieć się, kim naprawdę jest mężczyzna, który zdobył serce Ewy Ziętek, subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco z kolejnymi wiadomościami. Ewa Ziętek od dawna była postacią, którą widzowie kochali za elegancję, ciepło i autentyczność. Jednak dopiero teraz, gdy w wieku siedemdziesięciu dwóch lat odważyła się publicznie mówić o swojej miłości, świat zobaczył w niej kobietę pełną uczuć, pasji i odwagi. To wyznanie stało się punktem zwrotnym nie tylko w jej życiu prywatnym, ale także w sposobie, w jaki odbiera ją publiczność. Miłość, którą skrywała przez lata, okazała się spokojna i dojrzała, ale jednocześnie pełna napięcia, jakby każde spojrzenie i gest niosły w sobie tysiące niewypowiedzianych słów.
Mężczyzna, którego serce wybrała Ewa Ziętek, nie jest człowiekiem z pierwszych stron gazet. To ktoś z jej najbliższego otoczenia, kto przez długi czas pozostawał przy niej w ciszy, oferując wsparcie wtedy, gdy świat wymagał od niej siły. Ich relacja zaczęła się niepozornie, od rozmów o teatrze, wspólnych prób, chwil spędzonych na kawie po spektaklach. Z biegiem miesięcy te spotkania nabierały innego znaczenia. Aktorka zaczęła czuć, że każde jego słowo niesie spokój, a każde milczenie ma w sobie czułość, której tak brakowało w jej pełnym obowiązków życiu. Z czasem między nimi narodziło się coś wyjątkowego. Nie było to uczucie gwałtowne, lecz dojrzewające z każdym dniem. Ewa zauważyła, że coraz częściej łapie się na tym, iż czeka na jego wiadomość, że uśmiecha się do siebie, gdy przypomina sobie wspólne rozmowy. W jego obecności przestawała być tylko znaną aktorką, mogła być sobą, zwyczajną kobietą, która nie musi udawać. W jej głosie pojawiła się lekkość, a w oczach blask, który wcześniej gasł pod ciężarem codzienności. Dla bliskich aktorki ta przemiana była zaskoczeniem. Córka zauważyła, że matka częściej śmieje się, gotuje ulubione potrawy i dba o każdy szczegół w domu. Przyjaciele z teatru mówili, że na scenie stała się bardziej ekspresyjna, jakby emocje, które dotąd skrywała w sercu, zaczęły płynąć z niej naturalnie. Sama Ewa przyznawała w rozmowach, że ta miłość dała jej nowe życie, że dzięki niej nauczyła się na nowo cieszyć z drobiazgów, takich jak zapach kawy o poranku czy dźwięk deszczu za oknem. Nie brakowało jednak chwil trudnych. Zainteresowanie mediów sprawiło, że para musiała nauczyć się chronić swoją prywatność. Pojawiały się spekulacje, domysły i komentarze, ale Ewa Ziętek zachowywała spokój. Wiedziała, że po tylu latach pracy w blasku reflektorów musi chronić to, co dla niej najcenniejsze. Jej partner okazał się człowiekiem dyskretnym i lojalnym, co tylko umocniło ich więź. Miłość w późnym wieku przyniosła jej coś, czego wcześniej nie znała, poczucie równowagi. Dni, które kiedyś wypełniała praca i obowiązki, teraz nabrały innego tempa. Po raz pierwszy od dawna zaczęła dbać o siebie w sposób, który nie miał nic wspólnego z kamerą czy sceną. Spacery po parku, wspólne kolacje, cisza w domu – to stało się jej codziennością. Psychicznie Ewa przeżywała głęboką przemianę. Po latach samotności i odpowiedzialności za wszystko wokół poczuła, że może komuś zaufać, że może oprzeć się na kimś bez lęku przed oceną.
W jej pamięci często powracały chwile z przeszłości, długie wieczory spędzone samotnie w garderobie, podróże służbowe, które kończyły się pustym pokojem hotelowym. Teraz każda z tych wspomnień nabrała innego znaczenia, bo uświadomiły jej, jak bardzo brakowało jej bliskości. W rozmowach z przyjaciółmi Ewa często mówiła, że to uczucie nie przyszło po to, by coś zmienić, ale by przypomnieć jej, kim naprawdę jest. Stała się łagodniejsza, bardziej wyrozumiała nie tylko wobec innych, ale i wobec siebie. Czasem wspominała, że nigdy nie przypuszczała, iż miłość może przyjść tak późno i że będzie tak spokojna, tak prawdziwa i tak potrzebna. Kiedy patrzy się dziś na Ewę Ziętek, widać kobietę, która odnalazła harmonię. Jej ruchy są delikatniejsze, gesty bardziej świadome, a spojrzenie pełne wdzięczności. W jej domu panuje ciepło, w którym każdy detal zdaje się mieć znaczenie. Miłość odmieniła jej rytm dnia, dodała jej siły i natchnienia, sprawiła, że życie na nowo nabrało sensu. To nie jest historia o sławie czy blasku reflektorów. To opowieść o dojrzałym uczuciu, które przyszło niespodziewanie, ale w najwłaściwszym momencie. O kobiecie, która po latach poświęceń odnalazła spokój w ramionach człowieka, który zawsze był obok. I choć Ewa Ziętek nie zdradza zbyt wielu szczegółów o swoim partnerze, jedno jest pewne, ta miłość uczyniła z niej kogoś jeszcze piękniejszego, silniejszego i bardziej prawdziwego niż kiedykolwiek wcześniej. Mało kto przypuszczał, że w życiu Ewy Ziętek mogły istnieć chwile tak pełne emocji, napięć i nieporozumień. Choć jej miłość wydawała się spokojna i dojrzała, jak każde głębokie uczucie, nie obyła się bez trudnych momentów. Aktorka przyznała, że między nią a jej ukochanym zdarzały się spory nieburzliwe, lecz pełne cichych słów, niewypowiedzianych żalów i różnic w patrzeniu na świat. To były chwile, w których oboje musieli nauczyć się słuchać siebie na nowo, zaakceptować swoje granice i zrozumieć, że miłość w późnym wieku również wymaga cierpliwości i pokory. Czasami kłócili się o drobiazgi, o tempo życia, o to, jak spędzać wolny czas, o to, kto ma rację w codziennych decyzjach. Jednak za każdym razem, gdy emocje opadały, Ewa Ziętek uświadamiała sobie, jak bardzo zależy jej na tym człowieku. Mówiła, że każda różnica zdań przypominała jej, jak bardzo mu ufa, bo tylko z kimś naprawdę bliskim można pozwolić sobie na szczerość. Ich rozmowy, choć nie zawsze łatwe, stawały się pomostem do głębszego zrozumienia. Po każdym sporze, zamiast chłodu, pojawiało się coś jeszcze silniejszego, więź, która nie znikała, lecz rosła w siłę. Ewa Ziętek, znana ze swojej wrażliwości scenicznej, zaczęła przenosić tę samą emocjonalność do życia codziennego. W chwilach ciszy potrafiła wyciągnąć dłoń, uśmiechnąć się, przyznać rację, gesty drobne, lecz pełne znaczenia.
To właśnie te momenty sprawiły, że ich relacja zyskała nowy wymiar. Partner aktorki, człowiek z natury spokojny i opanowany, również nauczył się rozumieć jej artystyczną duszę, w której każde słowo, spojrzenie czy ton głosu miały głębszy sens. W wywiadach Ewa Ziętek mówiła, że te konflikty paradoksalnie cementowały ich związek. Kiedyś każdy spór był dla niej powodem do milczenia i dystansu. Dziś jest okazją do rozmowy, do otwarcia się. Miłość nie jest o unikaniu trudności, ale o znajdowaniu drogi powrotu do siebie, miała powiedzieć podczas jednej z rozmów. Te słowa poruszyły jej fanów, którzy zobaczyli w niej nie tylko gwiazdę, ale kobietę z krwi i kości wrażliwą, autentyczną i dojrzałą emocjonalnie. Nieporozumienia nie zatrzymały ich codziennej bliskości. Przeciwnie, nauczyły ich jeszcze większego szacunku do czasu spędzanego razem. Zdarzało się, że po kłótni wybierali się na długi spacer po warszawskich parkach, nie mówiąc nic, po prostu idąc obok siebie. W milczeniu odnajdywali spokój. Dla Ewy takie chwile były jak teatr życia bez scenariusza, bez świateł, tylko prawda i obecność drugiego człowieka. Bliscy aktorki przyznają, że po każdym trudnym momencie Ewa stawała się bardziej pogodna. W jej oczach pojawiała się miękkość, której nie da się zagrać. Kiedyś perfekcyjna i uporządkowana, dziś nauczyła się, że w życiu liczy się nie tylko harmonia, ale i umiejętność przetrwania burzy. On mnie uczy cierpliwości, ja jego emocji, miała powiedzieć z uśmiechem. W tych słowach kryła się prawda o ich relacji różni, a jednak idealnie dopasowani w swojej inności. Wieść o tym, że Ewa Ziętek ponownie odnalazła miłość, zelektryzowała opinię publiczną. Fani, którzy przez lata śledzili jej karierę i życie prywatne, przyjęli tę wiadomość z ogromnym wzruszeniem. Media społecznościowe zapełniły się komentarzami pełnymi gratulacji i podziwu. Zasługuje na szczęście, pisali widzowie, to piękne, że w tym wieku można jeszcze kochać tak prawdziwie. Nie brakowało słów zachwytu nad jej odwagą, że nie boi się mówić o emocjach, o potrzebie bliskości i o drugiej szansie, jaką dało jej życie. W teatrze, gdzie spędziła większość kariery, atmosfera również się zmieniła. Koledzy z branży zauważyli, że Ewa pracuje z nową energią. Często żartowała, że miłość to najlepsza próba generalna przed premierą każdego dnia. Jej współpracownicy mówili, że na scenie bije z niej ciepło i spokój, a każde słowo, które wypowiada, brzmi jak prawdziwe wyznanie. W życiu codziennym nauczyła się, że kompromis to nie porażka, lecz sztuka.
Czasem ustępowała, czasem twardo broniła swoich racji, ale zawsze z szacunkiem. To podejście stało się inspiracją dla wielu kobiet, które w jej historii zobaczyły odbicie własnych doświadczeń. Każde kolejne wspólne popołudnie, każda rozmowa przy herbacie, każdy gest czułości umacniały ich relacje. Choć bywały dni pełne nieporozumień, to właśnie one sprawiały, że lepiej rozumieli siebie nawzajem. Po każdym konflikcie zamiast chłodu przychodziła wdzięczność za to, że mogą jeszcze razem przeżywać emocje, cieszyć się sobą i wspólnie budować codzienność. Ewa Ziętek nie boi się dziś mówić o tym, że prawdziwa miłość to nie bajka, lecz codzienna praca, rozmowa, empatia i zaufanie. To historia o dwójce ludzi, którzy po latach nauczyli się nie tylko kochać, ale i słuchać. A w jej oczach pełnych ciepła i spokoju widać, że każda kłótnia, każda różnica zdań była tylko kolejnym krokiem w drodze do głębszego zrozumienia. Publiczność, która przez dziesięciolecia widziała ją w setkach ról, dziś widzi w niej kobietę szczęśliwą, nie dlatego, że wszystko układa się idealnie, ale dlatego, że umie kochać mimo trudności. I właśnie to sprawia, że historia Ewy Ziętek porusza tysiące serc. Ewa Ziętek, jedna z najbardziej cenionych aktorek polskiego kina i teatru, przez dekady budowała pozycję artystki o niezwykłej wrażliwości i wszechstronności. Jej kariera rozwijająca się od lat siedemdziesiątych to historia nieustannego poszukiwania prawdy o człowieku zarówno w rolach dramatycznych, jak i komediowych. Widzowie dostrzegali w niej aktorkę, która potrafiła jednym spojrzeniem przekazać emocje trudne do opisania słowami. Już od momentu ukończenia prestiżowej Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi, Ewa Ziętek wykazywała niezwykłą dojrzałość sceniczną i intuicję artystyczną. Jej debiuty teatralne w Ateneum i Komedii przyniosły entuzjastyczne recenzje, a publiczność zaczęła rozpoznawać w niej kogoś więcej niż tylko młodą, obiecującą aktorkę. Była to osobowość, która potrafiła tchnąć życie w każdą postać. W teatrze Ziętek nie ograniczała się do jednego repertuaru. Potrafiła płynnie przechodzić od klasyki po współczesność, od Szekspira po polskich dramatopisarzy nowego pokolenia. Jej kreacje zawsze niosły w sobie autentyzm i ciepło, które z czasem stały się jej znakiem rozpoznawczym. W Ateneum stworzyła role pełne wdzięku i melancholii, a w komedii lekkie, ale głębokie postaci kobiet, w których widzowie odnajdywali kawałek własnego życia.
Reżyserzy często podkreślali, że Ewa Ziętek potrafi słuchać partnera scenicznego w sposób wyjątkowy, z pełnym skupieniem i empatią, co nadawało każdemu dialogowi prawdziwego ludzkiego tonu. Sława filmowa przyszła szybko. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, gdy Andrzej Wajda zaprosił ją do udziału w Weselu, młoda aktorka stanęła przed wyzwaniem zagrania w dziele, które już wtedy miało status legendy. Wajda dostrzegł w niej coś, co później potwierdzili wszyscy: zdolność do łączenia subtelności z siłą wyrazu. Jej obecność na ekranie była magnetyczna, a sposób, w jaki wchodziła w emocje postaci, wyróżniał ją spośród wielu. Po sukcesie Wesela drzwi do świata filmu otworzyły się szeroko. Lata osiemdziesiąte przyniosły Ewie Ziętek ogromną popularność telewizyjną. W serialu Zmiennicy w reżyserii Stanisława Barei pokazała inną twarz, lekką, pełną humoru, ale jednocześnie inteligentną i życiową. Jej bohaterka nie była tylko elementem komediowego tła. Stała się symbolem kobiet niezależnych, które mimo codziennych trudności potrafią zachować godność i uśmiech. Widzowie pokochali ją za tę naturalność, a każda kolejna rola potwierdzała, że Ziętek potrafi uczynić z prostych historii coś wyjątkowego. W Domu, jednym z najważniejszych seriali w historii polskiej telewizji, Ewa Ziętek wcielała się w postać, której losy rozciągały się na dziesięciolecia. To właśnie tam jej talent dramatyczny nabrał pełni. Potrafiła starzeć się z rolą, nadając jej głębi i autentyczności. Dla wielu widzów stała się częścią ich własnego życia, kimś, kogo losy śledzono z emocjami przez lata. W późniejszych latach aktorka chętnie angażowała się również w projekty nowoczesne. Serial Barwy Szczęścia, w którym występuje od kilkunastu lat, pokazał, że mimo upływu czasu Ziętek nie traci świeżości. Jej bohaterka, dojrzała, ale wciąż pełna życia, przemawia do nowego pokolenia widzów, którzy odnajdują w niej mądrość i ciepło. Ewa Ziętek nieustannie udowadnia, że dobra aktorka potrafi dostosować się do każdej epoki, nie tracąc przy tym autentyczności. Szczególne znaczenie w jej karierze ma sposób, w jaki podchodzi do pracy. Znana z perfekcjonizmu i ogromnego szacunku do rzemiosła, nigdy nie pozwalała sobie na powierzchowność. Każdą postać budowała od podstaw, od sposobu poruszania się, przez ton głosu po najdrobniejszy gest. Koledzy z branży wspominają, że Ewa Ziętek zawsze przychodziła na plan przygotowana, ale otwarta na improwizację, dzięki czemu wiele scen nabierało nieoczekiwanej autentyczności. Jej wpływ na kolejne pokolenia aktorów jest niezaprzeczalny.
Wielu młodych artystów, którzy mieli okazję z nią pracować, wspomina atmosferę zaufania i spokoju, jaką roztaczała. Nie dominowała, lecz inspirowała. Zawsze powtarzała, że aktorstwo to nie rywalizacja, ale wspólne tworzenie emocji. To podejście sprawiło, że zdobyła nie tylko uznanie publiczności, lecz także szacunek środowiska. Ewa Ziętek ma w sobie coś, co trudno zdefiniować – aurę ciepła i prawdy. Widzowie czują, że każda jej rola, niezależnie od rozmiaru, niesie w sobie szczerość i głęboki humanizm. Niejednokrotnie mówiła w wywiadach, że najważniejsze w życiu jest pozostanie wiernym sobie i ludziom, których się kocha. Ta filozofia przenika wszystkie jej kreacje i czyni je ponadczasowymi. Dziś, patrząc na jej dorobek, można odnieść wrażenie, że Ewa Ziętek stworzyła nie tylko wiele wybitnych ról, ale także pewien wzorzec aktorstwa opartego na empatii i szacunku dla człowieka. Jej obecność na scenie i ekranie wciąż przypomina, że prawdziwa sztuka nie potrzebuje efektów, wystarczy autentyczność. Dzięki temu Ewa Ziętek pozostaje jedną z tych artystek, których kariera nie zna słowa przemijanie, a jej nazwisko na stałe zapisało się w historii polskiej kultury. Dziękujemy z całego serca wszystkim, którzy byli dziś z nami i poświęcili swój czas, aby poznać niezwykłą historię Ewy Ziętek, artystki, która od dziesięcioleci porusza serca widzów swoją autentycznością, ciepłem i prawdą. Wasza obecność, komentarze i wsparcie sprawiają, że nasza praca nabiera sensu, a każda kolejna opowieść może wybrzmieć jeszcze mocniej. To dzięki Wam możemy pielęgnować pamięć o wielkich twórcach polskiej sceny i kina, przypominać ich dorobek, pasję i wpływ, jaki wywarli na całe pokolenia. Jeśli czujecie, że ta historia była dla Was ważna, że poruszyła coś w środku, zostawcie subskrypcję na naszym kanale. To właśnie dzięki niej nie przegapicie kolejnych materiałów o ludziach, którzy tworzą kulturę z sercem. Każde kliknięcie subskrybuj to mały gest, ale ma ogromne znaczenie, pozwala nam dalej rozwijać się, tworzyć, odkrywać i dzielić się tym, co najpiękniejsze w polskiej sztuce. Dziękujemy za każdy like, każdy komentarz i każdą chwilę spędzoną razem z nami. Wasze wsparcie daje siłę, by iść dalej z pasją, z wdzięcznością i z wiarą w to, że warto opowiadać o ludziach, którzy swoją pracą uczynili świat lepszym miejscem. Pozostańcie z nami, śledźcie kolejne odcinki, w których będziemy odkrywać kulisy życia i kariery artystów, którzy zapisali się złotymi literami w historii polskiej kultury. Subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się tym materiałem z innymi. Niech pamięć o wielkich twórcach trwa dzięki wspólnej pasji i miłości do sztuki. Dziękujemy, że jesteście częścią naszej społeczności. Razem tworzymy przestrzeń pełną emocji, wspomnień i inspiracji. Do zobaczenia w kolejnym materiale z serca dla Was.